Dzień dobry, nazywamy się Mariusz Jowita Grzelak. W dniu dzisiejszym otworzyliśmy oddział autoryzowanego przedstawiciela I A A na Polskę we Wrocławiu przy ulicy Klimasa. Odwiedziło nas około pięćdziesięciu osób. Był poczęstunek, pyszny tort, lampka szampana oraz specjalny pokaz typowo amerykańskiego tańca breakdance.
Cieszymy się ogromnie, że możemy dzisiaj uczestniczyć w otwarciu kolejnego oddziału Centrum Licytacji we Wrocławiu. Jest to nowy punkt, duże miasto, wiele perspektyw. Mamy nadzieję, że przyjmie się tutaj pozytywnie i że będziemy pozyskiwać coraz więcej klientów z Dolnego Śląska.